Siema, z tej strony ja, Archont, i dzisiaj będziemy testowali nowy świat, który odblokowaliśmy w tamtym odcinku. Jest to świat pustynny. Tutaj takie porozwalane skrzynki jakieś. Najpierw zobaczmy tą mapę. Pomnik miśka i jakiś dom. W sumie zawsze jest dom. Tu najpewniej nikogo nie ma. No nikogo nie ma, bo jeszcze nie mamy z tej pustynnej krainy żadnych mieszkańców. To ruszamy! Już jesteśmy w tym pustynnym świecie. Ale fajne piramidy, jakieś oazy, krokodyle, skuterki. Fajnie. A to jest spawner skuterków. A to jest domek taki. Biorę sobie najpierw te monetki. Siadam na kłada. To się B robiło i jedziemy o tu. Najpierw do tych zgliszczy jakichś. O, tam na pewno będzie boss. Ja już to wiem, że tam będzie boss. Ja już to po prostu wiem. Ja już to po prostu wiem, że tam w tej piramidzie będzie boss. Schodzimy z naszego skuterka i... Co to jest? To jest... Myślałem, że to jest dobry misiek. Aha. To jest ta kostka misiowa. Więc git. To jest posąg misiów. Kolejny załatwiony na hita. Ale ich tu plaga! Bo chyba w tych piaskach są jakieś spawnery ich. No na pewno są spawnery w piasku. W samym piasku. Tu najpewniej są spawnery. No nienaturalnie jest tak, że prawie nigdy nie ma tak, że jest ogrom wrogów w jednym miejscu. No, to jest rzadkie. Jedziemy teraz do tamtej wieży. Robimy kołpaka i jedziemy do tamtej oto wieży. Ale zasuwam!
Exit. Ale wywaliło na składzik. Tam pewno będzie albo misiek, albo klucz, albo to po prostu taka wieża poboczna. A? Na następny stopień wskoczymy i bum, na następny i na następny i na następny, a na sam dół. To jest takie trudne. No nie tyle co trudne, co męczące trochę, że w każdej chwili możesz spaść. To trzeba tak wycelować kilka sekund przed, nie sekund, tylko milisekund przed tym, jak ta płytka pojedzie. O, git, kolej. No i teraz trzeba trafić na to, bo wtedy nas podrzuci, a na następny. Ej, to akurat jest jakby aka łatwiejsze, aka trudniejsze, bo z jednej strony łatwiejsze, bo się nie ruszają, a z drugiej strony trudniejsze, no bo są dużo, dużo, dużo mniejsze. Ciągle spadam. I dobra. Prawie już byłem, bo widziałem czubek tej wieży. O. O. I co tutaj takiego ciekawego na tej wieży, że jest? Bo pewnie jest coś ciekawego, go inaczej to by taka wieża nie była. Albo to jest po prostu taka zapychacz, żeby była jakaś miejscówka dodatkowa. Ja coś widziałem. Nie mogę przełożyć. Ja coś widziałem, że coś na górze tam było. O, wspiąłem się. Jest to monetka. No git, ja myślałem na początku, że to kluczyk, ale jak już to jest monetka, to możemy zeskoczyć w wielkim stylu.
Na tej wieży nie dało się obracać kierunkowskazu. Jakieś tutaj... Nie. Ja myślałem, że to na początku, że to są spawnery, że to jest horda tych piaskowych miśków. Ale jakby to była horda. Ale trochę strasznie wyglądają te, trochę creepy wyglądają te budynki, takie no, jak opuszczone takie. No są opuszczone, ale tak powojenno, tak no ciemno, strasznie trochę wyglądają w porównaniu do tamtych. Znowu myślałem, że tutaj jest horda. Tutaj są jakieś krokodyle. To jest spawner tych. Dobra. Ale co te krokodyle robią? A nie, one są dobre. Można z nimi pogadać. Aha, ja myślałem, że to od razu złe. A to sorry. O nie, to są złe. Ja myślałem, że to są dobre i można z nimi popływać. Nie no. Bo zaraz zdechnę. Gdzie tu jest żyćko? O, tu jest żyćko. Ja myślałem, że to są dobre i one się wylegują, ale one są złe. Bo mnie atakują, a nie się wylegują jak powinny. Czy pływają. O, dało mi. Ej, a jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu piasek. Napiszcie w komentarzu piasek. Ej, ale trudno się bić z nimi, bo one pływają cały czas. Już jesteśmy na miejscu, to idziemy dalej. Lej ze zbieraniem monet. To widzimy się w następnym odcinku. Ja sobie pozbieram jak co, jakby co, to ja sobie pozbieram tutaj dużo monetek, wszystkie monetki i tak w ogóle, żeby Żeby móc przejść do bossa i będzie odcinek, jak będę pokonywał bossa. To są fenki? To są fenki! Te fenki. I fenki można też na nie mówić liski pustynne. To nara, ja sobie zbiorę trochę pieniędzy. Oczywiście w tej grze i odblokuję level z bossem. To nara!